Hmm. Coś to kurde jest. No dobra. <clears throat> Chyba jesteśmy, bo coś tu kurczę się ten... No dobra, moi mili, jedziemy. Chyba, chyba mnie słychać jak... O, jestem, dzięki Jola. Bo coś się tu właśnie zawieszał ten internet, przynajmniej tak szaman sądził. Dziś uwolnię się od świata iluzji, demaskując grę ego, zdając się na prowadzenie magii serca, raz na zawsze uwolnię się od utopijnych wizji, bolesnej bezsenności oraz wszystkich koszmarów stworzonych przez moje ego. Tylko tak wyjdę ze świata mrzonek. Dziś przestaję być pożywką wyimaginowanych autorytetów w świecie ziemskim i astralnym. Dziś przybliżam się do prawdziwego swojego ja i ludzi. Oj, wiele tu o ego w tym dzisiejszym filmie, więc pewno mógł być gorący. Na Hondraskach, moi mili, ta gorącość się objawiała tym, że jak szaman zjechał do Matrixa, do Bielska, to była piękna pogoda, a tutaj mieli gradobicie i jakieś tam inne bicie i ulewę w międzyczasie. A ja wyjeżdżałem na sucho i wróciłem też na sucho, a to było raptem może dwie godziny. Także przestrzeń się nam tutaj oczyszczała. Jak widzicie, wczoraj był bażant, dzisiaj musi być kura jego, czyli samica dla równowagi. Też całkiem dorodna. Już takie się bezczelne te bażanty, powiem wam, zrobiły, że staję na tym kamieniu, na którym wczoraj pokazywałem wam zdjęcie, o właśnie, i domaga się, wydając dźwięki, żeby mu szaman karmę postawił. Także no, chyba za to mu ma szaman karmą odwdzięczać się za jego piękność. Tak, tak tutaj stwierdziliśmy. No ale co zrobić, jak się ma takiego pięknego bażanta, no to trzeba go karmić. Dobrym, dobrym tym. Słuchajcie, obserwujemy właśnie na Hondraskach. E, tutaj ilość zwierzyny nam rośnie, od myszy zaczynając, niekoniecznie w domu, bo w domu wytępiliśmy, ale na zewnątrz chodzą sobie gremialnie, mieszkają wokół domów w W ziemi, gdzieś tam pod podłogą mają na węgłach wejścia. Dzisiaj właśnie szaman widział, jak się tam myszki chowały, jakieś tam inne również bliżej niezidentyfikowane, nie wiadomo czy to kuny, czy piżmaki, czy nie wiadomo co, bo w zasadzie tylko po wielkości gdzieś tam przemykającej i cieniach można się zorientować, bo czasami to są takie krótkie odcinki czasu, że trudno nawet to zarejestrować. Gdzieś się tylko przemknie, także mamy, w zeszłym roku mieliśmy proces magicznego ogrodu, ogrodu w Kazimierzu, dziś w tym roku mamy jakąś obfitość właśnie zwierzyny na Hondraskach wiosenną. Sarny, no to jest w sumie normalne, tutaj nie ma płotów, to w zasadzie jest góra wielka, las w każdą stronę wokół, więc koziołki, czy sarny, czy łanie nawet. Jelenia jeszcze tu szaman nie widział, przynajmniej w pobliżu, ale łanie kilka razy owszem, takie dorodne. No więc jak są łanie, to pewno są i jelenie. Także obfitość zwierzyny mamy tutaj e, niesamowitą. Gil, słuchajcie, który na lipie sobie mieszka, czy nie wiem nawet, czy on na lipie e, mieszka, w każdym bądź razie ma na niej jakąś tam ścianę wspinaczkową i można powiedzieć, że w jakimś obłędnym kole całe dnie potrafi e, po pniu wspinać się jak dzięcioł, prawie że tą samą trasą, wychodzi przez sześć siedem metrów po tym pniu, po czym na gałązkę boczną lipy, po czym jak już na tą gałązkę, ponieważ liści jeszcze nie ma, więc szaman to często obserwuje, jak otwiera okno, zlatuje z tej gałązki na sam dół i rozpoczyna tą wspinaczkę od nowa. I tak potrafi kilkanaście razy, potem gdzieś tam sobie frunie dalej, no i potem znowu e, potrafi takie rzeczy powtarzać. Także można sobie w oknie siedzieć. E, miałem to już nawet nagrać, ale e, nigdy mi się nie chce zejść po aparat, jak, e, jak właśnie go obserwuję, bo to jest takie zabawne. A ponieważ już z perspektywy no, kilku tygodni obserwuję i nie mogę wyjść z zadziwienia, jak w zasadzie ta jego ścieżka jest po tej lipie całkiem podobna od tych kilku tygodni. Także można powiedzieć, słuchajcie, że te algorytmy również przejawiają się niekoniecznie nasze ludzkie, ale właśnie przejawiają się na przestrzeni w zwierzętach i tą przestrzeń też tak w pewien sposób programują. Mówiłem o tym wczoraj. E, Tutaj wszystko w pewien sposób jest programem. Jeśli mamy wystarczającą uważność e, i odpowiednią ilość czasu, możemy się dopatrzyć powtarzalności schematów wręcz, których no, wydawałoby się, że, że niemożliwe, że, że one się powtarzają, że nie może, że nie może tu być żadnego schematu. A okazuje się, że i, i zwierzęta, nawet ptaki potrafią mieć te same schematy. Szaman od jakiegoś czasu obserwuje właśnie jastrzębia, który mieszka, no przypuszczam, że jakieś dwieście trzysta metrów od naszej chałupy. Nie widziałem jego gniazda, bo jest gdzieś w lesie, ale, ale po prostu po linii na, na niebie, którą on lata i też czasami go obserwuję kilka razy dziennie, praktycznie w tym samym miejscu, jakby jechał jakąś autostradą, leciał w powietrzu. W tą samą stronę leci jedną linią i jedną nitką, wraca drugą nitką. No i tak na przestrzeni dni można określić w zasadzie, jaka szeroka i, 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 i głęboka ta autostrada jego powietrzna, czy ten tunel, w którym się przemieszcza, jest. Ale słuchajcie, to są wszystko rzeczy, które no dość ciężko jest nam zauważyć w przestrzeni takiej miejskiej. Natomiast w naturze, jeśli, tak jak już powiedziałem, jest wystarczająca uważność, no to się okazuje, że mnóstwo rzeczy no, jest bardzo powtarzalnych, czyli funkcjonuje według jakichś programów, które są wpisane lub w przestrzeń tych istot, no bo było nie było to jakieś istoty zwierzęce, co prawda, no ale jakie to ma znaczenie? Ich konstrukcja wcale znacząco nie odbiega, przynajmniej na tych niskich gęstościach od konstrukcji istoty ludzkiej. Także można powiedzieć, że nawet ludzkie istoty funkcjonują według, no czasami jak są na dość początkowym etapie rozwoju i z niską świadomością jednocześnie, to te algorytmy, na jakich funkcjonują, są tak proste, że czasami nie do uwierzenia. Oczywiście pod warunkiem, że jesteśmy to w stanie wychwycić, bo to wymaga też wielkiej uważności. Im, im większa świadomość, tym te algorytmy są bardziej skomplikowane, ale to nie znaczy, że nie można tego wychwycić. To również można wychwycić i, no i powiem tak, pewno z czasem niektórzy z Was będą w stanie, oczywiście to nie będzie online i ciągły czas, ale przynajmniej niektórzy adepci z czasem rozwiną takie zdolności, żeby postrzegać pewne takie sekwencje algorytmiczne czy programy, według których tutaj funkcjonują ludzie, słuchajcie, no to może nie jest takie optymistyczne na początek, no ale słuchajcie, to nie jest też pesymistyczne, no w jakiś sposób tą przestrzeń trzeba, czy w niej się przemieszczać, ona nie jest wyjątkowo skomplikowana, wbrew temu, co, co się ludziom wydaje, wręcz przeciwnie, jest poblokowana na tylu różnych poziomach i kontrolowana, czy można powiedzieć ucieczka z tej przestrzeni jest w zasadzie niemożliwa. No i z tego powodu ilość tych możliwych do zamanifestowania zdarzeń, wydarzeń i możliwości jest no, wbrew temu, co się mogłoby wydawać, dość mocno ograniczona. No ale to są takie właśnie rozkminki w trzecim oknie czasowym dzisiaj. Przypuszczam, że niektórzy mogli mieć mocne sny, aczkolwiek tak jak chyba wczoraj mówiłem, one mogły być no, ciężkie do zapamięta- do zapamiętania. To okno czasowe się charakteryzuje właśnie tym, że umożliwia bardzo głęboką penetrację swojej przestrzeni i nie tylko swojej przestrzeni, ale ze względu właśnie na tą głębokość mogą się obrywać, no tak chyba można by powiedzieć, możliwości utrzymania ciągłości przekazu, czyli, czyli nawet snów niekoniecznie możecie je pamiętać z dzisiejszego dnia, aczkolwiek myślę, że były, była to no, taka mocno, mocno senna i wglądowa noc. Może się to przenieść jeszcze na dzisiejszą, bo jutro wychodzimy z tego okna czasowego w portalu, więc z racji tego, że się ten portal za już niedługi czas zaczyna, no to może się to jeszcze zamanifestować.
No cóż, moi mili, szaman już zapowiedział trochę nową serię audycji, ale ponieważ chcę dobrnąć jeszcze te kilka dni, żeby, można powiedzieć, nie zakłócać możliwości przejawienia się pewnych opcji, które no zobaczymy, ale myślę, że się ujawnią na przestrzeni już w przeciągu tych kilku, kilku dni. Chodzi tu głównie też o tą datę, która się nam zbliża, chyba niedzielna, kanonizacji. Także zobaczymy, co to z tego się ujawni, ale szaman czuje, że może tutaj być no, ciekawa manifestacja pewnych rzeczy. To zobaczymy, to się już szybko zweryfikuje. No i będziemy, będziemy o tym wiedzieć. Także cóż, moi mili, szaman dzisiaj będzie kończył. Dzisiaj tak jak powinno być, w piętnastu minutach może się to wszystko zmieści. Jutro może będzie troszeczkę dłużej, bo być może yy, trzeba będzie jakoś to okno yy, czasowe yy, podsumować. Jak macie jakieś w związku z tym swoje doświadczenia i chcielibyście się tym podzielić, no to zapraszam, czy tam na czata, czy yy, możecie to wklejać, czy przesłać mi mailem. Także yy, no cóż, życzę Wam dobrej nocy, no i owocnych wglądów dla tych, którzy, którzy mają ochotę w ogóle się temu z tego korzystać. Do jutra.